W sobotę 13 lipca gmina Oborniki była współorganizatorem turnieju Rutnicki CUP. Jak wyglądały tutaj przygotowania, pomoc ze strony gminy?
Jak co roku Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, które administruje tutaj kąpieliskiem miejskim, a także odpowiada za tematy sportowe w gminie Oborniki, było współorganizatorem tego turnieju. Frekwencja dopisała aż 37 par, jest to rekord frekwencji. Boiska były przygotowane idealnie. Oprócz tego cała infrastruktura na żwirkach, łącznie z bistro Żwirki, gdzie grający mogli zakupić napoje czy też jedzenie, a także skorzystać z naszych wodnych atrakcji, z wypożyczalni sprzętu, z wodnych atrakcji typu Wibit, więc myślę, że zabawa była fajna, poprzyjeżdżały tutaj całe rodziny. Miejsce sprzyja temu, aby aktywnie wypoczywać właśnie rodzinnie, właśnie tutaj na żwirkach.
Co na ten okres wakacyjny jeszcze ze strony właśnie PWiK zostało przygotowane dla oborniczan?
Cały czas dbamy o to, aby mieszkańcy naszej gminy i nie tylko zresztą, bo wiemy, że przyjeżdżają tutaj mieszkańcy okolicznych gmin, czuli się dobrze na żwirkach, aby rodzinnie mogli spędzać tutaj wolny czas. W ubiegłym roku już przygotowany został plac zabaw. W tym roku uruchomiliśmy boisko do gry w crossmintona. Można wypożyczyć tutaj też bule do gry. Zakupione zostały deski SUP, więc wypożyczalnia sprzętu w pełni też funkcjonuje. Dbamy o porządek, dbamy o czystość. W przyszłym tygodniu postawimy trzy ławeczki, dwie zlokalizowane zostaną przy placu zabaw na wniosek właśnie mam, które tutaj przychodzą z dziećmi, a jedna na wniosek kijkarzy, którzy chętnie korzystają z trasy naokoło żwirek, tak żeby mogli sobie tutaj usiąść, odpocząć i ruszyć w dalszą drogę. Cały czas myślimy o tym, w jaki sposób ulepszyć ten teren, poprawić jego infrastrukturę. Rozważamy zakup części pływającej do pomostu przy wypożyczalni sprzętu. Ten, który jest tutaj, jest zbyt mały, nie spełnia już swoich funkcji, także być może zobaczymy, uda się to jeszcze w tym roku zakupić.